Cześć! W dzisiejszym filmie nauczymy się, jak zrobić ciasto ze śliwkami, budyniem i kruszonką. Ciasto śliwkowe na kruchym spodzie to wspaniały jesienny wypiek. Jest łatwe w przygotowaniu i zawsze się udaje. Zaczynamy od przygotowania półkruchego ciasta. Mąkę i proszek do pieczenia rozcieramy z zimnym masłem. Dodajemy żółtka, całe jajko i kwaśną śmietanę lub jogurt grecki. Zagniatamy w kulę. Jeśli lubicie ciasta z owocami, polecam również moje ciasto rubin bez pieczenia. Dzielimy ciasto na dwie części. Jedną częścią wykładamy dno tortownicy lub kwadratowej blaszki. Jeśli podoba Wam się ten przepis, nie zapomnijcie o polubieniu filmu i subskrypcji kanału. Drugą część ciasta zawijamy w folię. Obie części przekładamy do lodówki na godzinę lub na kilka minut do zamrażarki. Dobrze schłodzone ciasto nakłuwamy widelcem i posypujemy odrobiną bułki tartej. Nakładamy pokrojone śliwki. Nakładamy gorący budyń. Pozostałą część ciasta rwiemy na grube okruchy.
Pieczemy w dwustu stopniach około czterdziestu pięciu minut. Zobaczmy, jak nasze ciasto ze śliwkami i budyniem prezentuje się w środku. Dokładny przepis znajdziecie pod filmem i na mojej stronie lekcje w kuchni kropka p l. Zobaczcie też przepis na ciasto rubin bez pieczenia. Zachęcam do polubienia filmu i subskrypcji kanału. Smacznego!